Cześć, witam. Zaczynam ten vlog od update'u Woli Wielu. Jestem na dwieście sześćdziesiątej szóstej stronie i autor tak dobrze to robi, ponieważ opisał, co będzie się działo. I sobie tak myślę, eee, to, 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 co ciekawe to nie jest, nie obchodzi mnie to za bardzo. I później przechodzimy do tej sceny i ja siedzę po prostu tak wciągnięta w to. On opisuje tak dobrze te rzeczy, że nawet rzecz, która mnie nie interesowała z początku, jak już do niej dojdziemy, to jest na maksa ciekawa i w ogóle ogarnęłam, o co chodzi z okładką. To będzie super ta część, nie wiem, czy będzie w tym tomie, czy w drugim, czy w trzecim. Nie mogę się doczekać już. I chcę więcej opisów nauki Wisa, bo to jest bardzo ciekawe. W ogóle nam się teraz rozwinął wątek i nie wiemy, w którą stronę pójdzie fabuła, więc to też jest bardzo fajny zabieg. Do tego między fabułę autor wplata takie przemyślenia bohatera o tym, jakie ma poglądy i to jest super, bo to nie jest chamskie, to nie jest nachalne, to się odnosi do sytuacji, w której nasz bohater jest. Mamy mniej więcej pogląd na to, co on myśli, ale nie wiem do końca, dlaczego tak myśli. I uwielbiam, uwielbiam Islingtona. O, świetny to jest autor. Podjęłam bardzo ważną decyzję w moim życiu. Nie będę kontynuować Czerwonego Świtu, ponieważ po pierwsze to sci-fi nie ma w sobie sci-fi praktycznie, a po drugie zbiegi okoliczności są na każdym kroku. Bardzo mi się podobał początek, ale to, co się stało później, to oh, po prostu to, to jest za, za dużo jak dla mnie, żeby się to jakby ciągle działo, chociaż może to przesłucham, może. Może kiedyś skończę po prostu ten trzeci tom, ponieważ jestem na, na trzecim tomie. Yy, I słyszałam, że czwarty tom ma się dziać dziesięć lat po tym trzecim tomie, więc może dokończę po prostu tę trylogię i dalej po prostu nie będę kontynuować, ale na pewno nie w papierze, tylko w audio, bo chcę sprzedać trylogię. No bo właściwie jak nie chcę jej kontynuować, to po co ma mi stać na półkach, tak? Pierwszy tom był super. Pierwszy tom był bardzo fajny, ale za dużo, za dużo zbiegów okoliczności się na siebie. Fajnie się zapowiadało, no ale jednak wolę przeznaczyć swój czas na inne książki, które mnie bardziej interesują i które nie są takie, nie chcę mówić, że absurdalne, bo no, wiedziałam, że wielu osobom się podoba w ogóle ta seria. Mi też się podobała, ale no serio za dużo.
Zostało mi trzysta stron i świetnie napisana. Z drugiej strony wiem, że każda scena, jaką tutaj nam pokazuje autor i nawet każda najmniejsza mimika twarzy, która jest zapisana, ona będzie miała znaczenie. I <laughs> zapamiętajcie moje słowa. Była scena walki, która była super pod względem tego, jakie akcesoria były używane i jak to on opisuje, bo świetne, po prostu <laughs> świetne schematy tu są dla walki i no, cudowna jest ta książka. Nie wiem, jak to się skończy i znaczy, ogółem autor nas nakierowuje, w którą stronę pójdziemy i co może się stać. <laughs> I to jest najlepsze, że kurde, każda scena ma znaczenie tak naprawdę. Tutaj były już dwa super plot twisty. Czekam na więcej, bo wiem, że będzie więcej na pewno w trzecim tomie, to pewnie rozwali mi mózg ogółem, więc tak oto szybka recenzja. Witam, zostało mi dwieście stron i cudowna jest ta książka. Naprawdę. Zdaje mi się, że autor nawet lepiej niż w poprzedniej trylogii opisuje tutaj emocje bohaterów i ten smutek, który przebija przez te strony, coś świetnego. Ogółem na początku książki zostało nam powiedziane, znaczy nam, głównemu bohaterowi zostało powiedziane, że no uważaj na wszystkich, bo ogółem każdy może tam być, mieć przytyki i będą wiedzieć, że szpiegujesz i więc, więc się nie zaprzyjaźnij z nikim. <laughs> I mam taki dystans do tych bohaterów, chociaż lubię niektórych, ale kurde, nie wiadomo, komu można zaufać naprawdę, bo tutaj, tak jak mówiłam, że każde spojrzenie ma swoją wagę, <laughs> że tak to powiem, i nie wiem, nie wiem, kto jest dobry, a kto jest zły i w ogóle nie wiem, nie wiem, co się stało z rodziną głównego bohatera, no bo, znaczy, wiem, <laughs> ale nie znam powodu, czemu to się stało i jestem, no, prawie przy końcu i nadal nie wiemy, więc myślę, że to może się okazać w trzecim, yy, trzecim tomie, że wiecie, że się okaże, że to on tak naprawdę jest zły i w ogóle, chociaż ja mu kibicuję, więc jest fajny. Aktualnie dzieje się całkiem przykra dla bohatera rzecz yy, i świetnie jest to napisane i świetne są przemyślenia tego głównego bohatera i w ogóle uwielbiam to, że główny bohater, on tak naprawdę on nie ma swojej własnej drogi, tylko on jest marionetką w rękach innych ludzi i to <laughs> nie zostało powiedziane wprost, ale po prostu to widzimy. Świetnie zostało to pokazane. No i co? No jestem ciekawa bardzo, jak to się skończy. Chciałabym skończyć to <laughs> szybko, bo trochę długo już to czytam, no ale nie miałam czasu zbytnio, żeby sobie przysiąść do tego. I wyszedł piąty sezon You, więc oglądam teraz aktualnie. Jest super, naprawdę. Nie ma żadnej tendencji spadkowej, a to piąty sezon. I świetnie się bawię dalej, tak jak przy pierwszym. I w ogóle fajny jest motyw w tym piątym sezonie teraz. I a propos seriali, to wyszedł, wyszedł jeszcze drugi sezon The Last of Us.
Ja jestem bardzo dużą fanką The Last of Us, jak widać. Już jestem po drugim odcinku. No cóż mam powiedzieć. <laughs> Wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, co się stanie, tak. Wstrząsnęło mną to i o, aktorka, która gra Abby, jest taka świetna. I osoba aktorska, która gra Ellie, też jest świetna i nie rozumiem problemu w ogóle o nią, bo ona tak dobrze, ona ma charakter Ellie, naprawdę. To by było chyba na tyle z tego update'u. Może wrócę, jak skończę, a może jeszcze wcześniej. Hej, przychodzę z update'em Woli Wielu, ponieważ ją skończyłam yy, i oceniam ją na pięć gwiazdek. To ta końcówka to było dokładnie to, czego oczekiwałam od, od Islingtona. Uwielbiam tę fantastykę i czemu nikt nie pisze takiej fantastyki? Jeżeli ktoś pisze takie fantastyki, proszę o polecaj. Moim zdaniem ten autor jest tak wyjątkowy, że nikt nie jest w stanie mu dorównać temu, jak on, jak on myśli, jak on to tworzy, to wszystko po prostu to było naprawdę cudowne i świetnie się bawiłam. Tak przy tej książce nawet nie czujecie, że czytacie, po prostu tam jesteście i to przeżywacie. Yy, więc ja polecam każdemu. Może nawet na początek z fantastyką, chociaż tutaj za bardzo nie mamy jakichś wielkich rzeczy <laughs> fantastycznych, yy, ale w drugim tomie to się zmieni, tak myślę. Że będzie tego więcej po prostu, uwielbiam tego autora. Czekam na drugi tom, jeszcze nie został wydany po angielsku nawet, ale mam nadzieję, że jak zostanie wydany po angielsku, to u nas też od razu wydadzą, bo zapomnę, po pierwsze zapomnę, co tu się działo, chociaż nie wiem, może nie. Więc to jest to i skończyłam też dzisiaj Misery Kinga. What the fuck, ej. Nie wiem, co powiedzieć. Wczoraj to zaczęłam słuchać na audiobooku, bo czytałam to i nie miałam żadnej książki i pomyślałam, że przecież tę mam w mieszkaniu tutaj, yy, więc zaczęłam jej słuchać. No i tak się stało, że dzisiaj w pociągu doczytałam sobie mm, końcówkę. Nie, to było świetne, tam miałem cztery gwiazdki. Yy, naprawdę King znowu pokazał, że umie. To chyba druga książka jego, którą czytałam. Ale pierwsza to It, więc... A nie, to trzecia. Czytałam jeszcze zbiór opowiadań, no nieważne. Yy, yy, ale super to było. Naprawdę bardzo nice, nice. <laughs> Po połowie tę książkę czyta się na jednym, po prostu na jednym wdechu, bo nie da rady inaczej to, co tu się odwala, ale świetnie napisana. Yy, I bardzo mi się podoba to, że głównym bohaterem jest pisarz. A w ogóle nie mówię nic o fabule. Mamy pisarza, głównego bohatera i on ma wypadek yy, i łamią mu się nogi i jakaś jego psychofanka go ratuje stamtąd i go więzi później <laughs> i ona stwierdzi, że robi dobrze dla niego, więc później robi mu różne rzeczy.
To świetne, naprawdę. Nie wiedziałam, czego się spodziewać tak naprawdę na, na sam koniec, ale podobała mi się końcówka nawet. Spoko było to wszystko zebrane jakby i no i podoba mi się to, że właśnie głównym bohaterem jest pisarz i on sobie pisze swoją powieść i czytamy ją <laughs> razem z tym, jak on ją pisze. Oczywiście nie całą, ale fajne, fajne. A więc to by chyba było na tyle z tego vloga. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się.